W pierwszym kroku wypiszemy wszystkie liczby naturalne mniejsze od 20 i jednocześnie podzielne przez 3. W drugim kroku wypiszemy wszystkie liczby naturalne mniejsze od 30 i podzielne przez 4. W trzecim kroku tworzymy punkty na płaszczyźnie. Pamiętamy, że punkt na płaszczyźnie określamy poprzez współrzędną x oraz współrzędną y. Współrzędną x będziemy dobierali z pierwszego warunku, współrzędną y będziemy dobierali z drugiego warunku. W pierwszym warunku mamy do wyboru 7 liczb, w drugim warunku mamy do wyboru 8 liczb. No to jeszcze raz. To będzie współrzędna x w punkcie, a tutaj będzie współrzędna y. Czyli pierwszą współrzędną możemy wybrać na 7 różnych sposobów, drugą współrzędną na 8 różnych sposobów. No i żeby stworzyć punkt, musimy je z sobą połączyć. Jeżeli łączymy, to zapisujemy znak mnożenia między liczbami i stąd otrzymujemy 56 możliwości. 56 punktów płaszczyzny.